Julian Tuwim, Abecadło. Abecadło z pieca spadło. O ziemię się hukło, kurwa. Rozsypało się po kątach, kurwa. Strasznie się potukło. I zgubiło kropeczkę. H złamało, kurwa, kładeczkę. B zbiło sobie brzuszki. A, kurwa, zwichnęło nóżki. O jak, kurwa, balon pękło, aż się P przelękło. T, kurwa, daszek zgubiło. L do U wskoczyło, kurwa. S się wyprostowało. R, kurwa, prawą nogę złamało. W stanęło do, kurwa, góry dnem i udaje, że jest, kurwa, M.